W Skandynawii nawet latem troszkę wieje chłodem, prawda? <laughs> Nawet tam, wiesz, byłem latem w Skandynawii, pięknie tam jest, ale nawet jak masz dwadzieścia dwa stopnie, to czujesz takie ostre powietrze, więc my teraz, żeby was troszeczkę ogrzać, zabierzemy was w rejony świata, gdzie bez wątpienia latem jest bardzo, bardzo ciepło i gorące dusze i gorące serca tam pomieszkują.
Mhm. Maciek Brzozowski to jest specjalista, który o Włoszech wie wszystko. Wybrał sobie kiedyś ten kierunek filologii włoskiej jako kierunek, który będzie go prowadził przez życie. I to świetnie się złożyło, bo po prostu tak zna na wylot ten język. Potrafi czytać literaturę w tym języku e, rdzennych <laughs> mieszkańców, że się tak wyrażę. I przybliża nam ten świat. I wydaje się, że o Włoszech wiemy wszystko, bo jeździmy tam na wakacje, ale jak tak dopytać, o co chodzi z konkretnymi postaciami, które miały realny wpływ na Włochy, to już jest gorzej. I tu pojawia się on.
Cały w bieli.
Mm, tak.
Tak. Buongiorno.
Buongiorno. Wiecie co, no jest, Włochy znamy, ale Włochów znamy tylko z takich kliszy, tak? Z takich stereotypów, że Włoch gestykuluje, mówi mamma mia, wszyscy mówią w reklamach z takim, jest synkiem mamusi, je makaron wyłącznie i y, jest taki rozkrzyczany, ale jak wejdziemy w, w tę nację, bardzo młodą, bo ja przypominam, że ten kraj powstał w tysiąc osiemset
Mhm. I jest synkiem mamusi.
W dziewiętnastym wieku.
sześćdziesiątym roku i w dziewiętnastym wieku i przedtem nie było Włoch, była taka mieszanka.
Mhm.
Ty powiedziałeś, jak pojedziemy, jak jeździmy do Włoch. No teraz to jeździsz do Włoch, ale w dziewiętnastym wieku to byś jechał do Królestwa Obojga Sycylii, do Królestwa Lombardzko-Weneckiego, do Królestwa Sardynii. To te Włochy to był taki patchwork yy, yy, zszyty z różnych miast, księstw, królestw i tak dalej.
I ty opisujesz jednego człowieka, który fundamentalnie przyczynił się do tego, że Włochy zostały zjednoczone właśnie w drugiej połowie dziewiętnastego wieku, czyli Antonio Garibaldi.
No
Człowiek, bez którego no, dzisiaj, tak jak mówisz, no nie jeździlibyśmy do Włoch, tylko do różnych województw.
tak. I którego y, umiejętnie zapowiedziałeś, zakładając czerwoną pelerynę tam przed chwilą, tak?
Tak jest.
<laughs> Dlatego, że y, Garibaldi z kolei peleryny nie nosił, on nosił poncho, on był ostro wystylizowany, więc on miał takie białe poncho, ale y, tak zwani mille, czyli ta y, y, grupa y, wojaków, żołnierzy, którą on zrekrutował, licząca tysiąc osób, stąd nazwa Mille, występowała w czerwonych koszulach. To wtedy uważano, teraz się właściwie do, doszukują jakiejś symboliki, że krew, że męstwo.
Mhm.
Nie, oni walczyli wtedy w Ameryce Południowej, bo Garibaldi był nazywany bohaterem dwóch światów. Walczył i w Brazylii, walczył i we Włoszech, i jak Kościuszko, tylko Kościuszko był mniej kolorowy, a oni znaleźli bardzo dużo materiału, z których szyto y, bluzy dla pracowników rzeźni w Montevideo.
Jak Kościuszko. Tak.
No i stąd to całe wojsko było ubrane w czerwone i znowu y, y, poczucie stylu Włochów, tak? Wybrali sobie jeszcze taki outfit, że wyróżniali się właściwie po wsze czasy, po dzisiaj, tak? Czerwone koszule.
Słuchaj, opowiadasz w tej książce o mężczyznach, którzy są znakami rozpoznawczymi i takimi kamieniami funda-, fun-, milowymi, tak, dla Włoch.
Milowymi.
Ale to jest pokłosie książki o kobietach, które prezentowałeś także na naszej antenie.
Tak.
Natomiast nie byłoby tych facetów bez kobiet, więc przemycasz tam od czasu do czasu.
Jasne, takiego pytania się od ciebie spodziewałem. <laughs> Przemyca, mówi się, że trzeba poszukać kobiety.
<laughs>
Zacząłem od kobiet, żeby nie było pretensji oczywiście.
No.
I muszę powiedzieć też, przepraszam panów, że tak naprawdę te kobiety były bardziej krwiste, bardziej takie pełne życia, bardziej y, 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 lepiej mi się opisywało. One były bardziej przymiotnikowe, a faceci byli tacy troszeczkę excelowscy, tacy zrobił, powiedział i tak dalej.
No popatrz.
Kilku było zupełnie introwertycznych w tej, w tej książce, ale się starałem ich trochę y, otworzyć. Kilku pozostawiłem takimi, jacy, jacy byli.
Zaskakuje jednak wybór Igoraja Mitoraja, bo Polacy, przepraszam, Igora Mitoraja.
Igora. <laughs> Igora.
Ludzie tacy jak my, czyli Polacy, lubimy sobie zaklepywać to, co jest polskie, a
Tak.
Mhm.
ty każesz nam uważać, że to Włoch.
Tak, bo ja lubię trochę prowokować. W Boskich, czyli tej książce o Włoszkach, które podbiły świat, była Jadwiga Morozowska-Toeplitz.
Mhm.
Była Polka, ale która zmieniła sobie życie we Włoszech, mieszkała większą część życia we Włoszech. W Polsce była aktorką, kochanką Boya, muzą Wyspiańskiego, a tam została wielką podróżniczką, jest nawet przełęcz w górach Pamiru nazwana jej imieniem. A Mitoraj, trzydzieści pięć lat życia, większość życia, bo niestety umarł młodo, spędził we Włoszech, głównie w ukochanej Pietrasanta.
Tak.
Dlatego stwierdziłem, że jednak Włosi bez Mitoraja, który jakieś włoskie poczucie, jakieś włoskie poczucie piękna stylu miał, no Mitoraj musi być.
Słuchaj, mówiliśmy o Giuseppe Garibaldim, mówimy o Igorze Mitoraju. Obaj mieli jedną pewną cechę wspólną. Trochę mieli na pieńku z kościołem, prawda?
Mhm, to delikatnie powiedziałeś, tak, tak.
Delikatnie, no tak starałem się być dyplomatyczny.
Mhm.
E, ale mnie ciekawi, bo to jest taka antologia osób, które ty uważasz za no pewne ikony dla Włoch. Mnie jednak ten pan w tej książce zaskoczył, mimo wszystko, bo on się zapisał oczywiście wielkimi zgłoskami w historii Włoch, ale zwłaszcza w końcówce, prawda, swojej kariery, także tej politycznej, no te zgłoski już były, wiesz, trochę przyczerniałe.
Mhm.
Zgodzisz się?
Zgodzę się, ale nie chciałem pisać hagiografii. Chciałem, żeby było parę postaci takich...
Mówię o Silvio Berlusconim oczywiście.
Mówię tak, mówimy o Silvio Berlusconim. Nie chciałem, żeby to były żywoty świętych, mhm. tylko że były to też żywoty nieraz diabelskie. Co do Berlusconiego, on, już nie będę porównywał do sytuacji współczesnej polskiej, bo zaraz się zacznie, ale powiedzmy Berlusconi polaryzował, tak? Berlusconi podzielił Włochy na pół, skąd to znamy. Berlusconi z jednej strony wybudował, budował osiedle, no jest do tej pory Milano Due, właściwie osobne miasto wybudowane przez niego.
I co y, wtedy ważne, on dał Włochom y, marzenia w postaci telewizji. Wtedy włoska R A I, telewizja y, y, państwowa, była strasznie nudna, taka kostyczna, nieciekawa. On im zrobił telewizję nie najwyższych lotów, no ale nie każdy musi czytać Prousta.
Hmm.
Zrobił telewizję pełną y, programów rozrywkowych, mężczyzn przebranych za kobiety, quizów, oper mydlanych i tak dalej. Był najdłużej urzędującym, urzędującym premierem, tak? Co w, w przypadku Włoch, gdzie premier może rano obudzić się już nie będąc premierem, tak? To też jest sukces. Ja absolutnie go tutaj nie, nie bronię, ja go opisuję po prostu, bo to jest postać, to jest rajski ptak.
Mhm. Słuchaj, a e, myślisz, że on ubierał się w to, co tworzył Armani?
Nie, bo miał zawsze za duże garnitury. Armani by nigdy nie stworzył za dużego garnituru.
Słuchajcie, opowiem wam y, krótką anegdotkę. Przedwczoraj wróciłem z Neapolu. E, służbowo byłem, nie prywatnie, służbowo. Byliśmy tam e, na zdjęciach razem z Michelem Morą. I to był dzień, kiedy S S C Napoli, czyli drużyna, która jest tam, jak wiesz, religią w Neapolu, wypuściła nową koszulkę.
Mhm. Tak.
Do tej pory jedna z komercyjnych firm szyła te koszulki dla graczy Napoli, a w tym roku po raz pierwszy te koszulki są pod marką Emporio Armani. Stałem dwie godziny, dwie godziny w kolejce, żeby kupić tę koszulkę.
Mhm.
On jest tam półbogiem, prawda?
Jest, tak, jest półbogiem, jest osobą obecnie bardzo schorowaną, życzymy mu zdrowia, bo ostatnio, co było ewenementem, na dwóch ważnych pokazach się nie, nie pojawił.
Zwłaszcza dla facetów.
Ale to, co jest ważne w przypadku Armaniego, on po pierwsze zrobił, to trochę polecę teraz grubo, ale on zrobił trochę dla mężczyzn to, co Chanel zrobiła kiedyś dla kobiet.
Mm.
On te marynarki sprawił, że one są luźne, że one o, opływ, spływają po ciele, nie są sztywne. Zrobił wygodniejsze ubrania, pokazał, że kobieta, biznesmen, właśnie bizneswoman, przepraszam, może wyglądać elegancko, ale swobodnie. Plus a propos Emporio, no on zrobił kilka linii ubrań, czyli Ewa może iść na bal w Armani Privé. Możecie iść razem w Giorgio Armani na kolację, ale ty możesz iść w Emporio, a jeszcze młodsze pokolenie, jeszcze młodsze powiedziałem, jeszcze młodsze pokolenie <laughs> może iść w X Armani na przykład.
Mhm. Dzięki, dzięki.
Hmm.
Więc on jest rzeczywiście bardzo takim sprawnym biznesmenem, no ale też ma niesamowite wyczucie stylu takiego włoskiego, bym powiedział.
Bardzo smacznie się ciebie słucha i mam nadzieję, że to będzie lektura dla wielu pokoleń.
Tak.
Rajskie Ptaki w wyborze Maćka Brzozowskiego. Bardzo serdecznie polecamy.
Bardzo polecamy.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry kropka T V N kropka P L.